Szanowni Państwo, koleżanki fizjoterapeutki, koledzy fizjoterapeuci, w dniu Waszego święta pragnę w imieniu zaprzyjaźnionego samorządu pielęgniarek i położnych złożyć najserdeczniejsze życzenia. Życzenia zawodowych, spełnienia zawodowych pragnień, życzenia realizowania celów, które od lat wyznaczacie sobie i chciałoby się, żeby one wreszcie wszystkie się ziściły. Życzę satysfakcji z wykonywanej, bardzo potrzebnej przez Was profesji. Życzę dużo pomyślności w życiu zawodowym, ale również zdrowia, szczęścia i realizowania się tych codziennych, wyznaczonych celów w życiu prywatnym. Życzę również, aby wszystkie zawody medyczne pracowały w zespołach szanujących się nawzajem. Wiecie Państwo, o czym mówię. Tak trudno jest nam czasem udowadniać, że zawód pielęgniarki, położnej, ale zawód fizjoterapeuty, diagnosty laboratoryjnego czy farmaceuty jest zawodem, który ma swoją rolę i zadanie do wykonania. I dopiero w sytuacjach szczególnych, jak w tym roku jesteśmy w czasie epidemii, bardziej widać, jak wszyscy jesteśmy potrzebni naszym pacjentom. Życzę sukcesów w pracy zawodowej, życzę wszelkiej pomyślności w życiu prywatnym, a przede wszystkim życzę wdzięczności pacjentów, nad którymi się pochylacie. Z całego serca dziękuję Wam za bardzo dobrą, przyjacielską współpracę w imieniu wszystkich moich koleżanek pielęgniarek, pielęgniarzy i położnych.